Przyjęcie siebie. Przyjęcie siebie w momencie, kiedy jest źle, w momencie, kiedy jest dobrze, w momencie, kiedy chce mi się, wtedy, kiedy mi się nie chce. Otwiera przestrzeń do tego, aby móc wybrać inaczej, aby móc zacząć funkcjonować inaczej. Jeżeli wychodzimy z pewnych schematów, które, my, które nas, nami kierują, czyli to, że tylko w trudnych sytuacjach zaczynam działać, tylko wtedy, kiedy mój związek się zaczyna rozpadać, ja wprowadzam zmiany. Akceptacja i przyjęcie siebie wtedy, kiedy jest trudno, wtedy, kiedy nie potrafię, nie chcę i nie umiem, pozwala ci stworzyć nową rzeczywistość. Pozwala ci poznać siebie w tej trudniejszym aspekcie. Na co dzień zakładamy maski. Maskę y, przedsiębiorcy, maskę terapeuty, maskę y, twórcy. Role, które przyjmujemy na co dzień, powodują, że przykrywamy to, co trudne. Przykrywamy ten cień, ten, co, to, co chcemy ukryć, to, z czym nie chcemy się spotkać, od czego uciekamy. Założenie tej maski powoduje, że zdejmujemy z siebie tę odpowiedzialność, że ktoś może zobaczyć, jaki jestem naprawdę. A tego najbardziej się boimy, że ktoś zobaczy mnie w tym gorszym momencie, wtedy, kiedy mam nieuczesane włosy, wtedy, kiedy mam brudną kurtkę i wtedy jakby pewna iluzja, którą tworzę, rozpadnie się, rozleci się. Tworzymy te iluzje, tworzymy te maski, ponieważ wstydzimy się siebie, nie lubimy siebie, nie kochamy siebie. A gdy to robimy, żyjemy w imaginowanym świecie, stworzonym pod pewne dyktando. Ja jestem lekarzem i tylko to się liczy. Ta, ta część mnie, ja lekarz, albo ja prawnik, ja terapeuta. I tworzymy całe życie wokół siebie, wokół tej, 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 tej maski, tej iluzji. Jako terapeuta, no to ja mam zawsze rację, jako lekarz tak samo, tylko to, co ja powiem, się liczy. Zamykamy się na to, że ktoś może inaczej wybrać, ktoś chce inaczej funkcjonować. Zamykamy się na to i przez to stajemy się lepsi według naszego mniemania od tej drugiej osoby, bo ta osoba nie wie, bo ta osoba inaczej myśli. Wtedy, kiedy zdejmujemy te wszystkie maski, stajemy nadzy w swojej prawdzie, możemy zobaczyć drugiego człowieka, możemy wtedy zobaczyć siebie.
A tak naprawdę wszyscy u tej podstawy jesteśmy tacy sami. Kiedy zdejmiemy te wszystkie ubrania, jesteśmy tacy sami, tak samo zbudowani. Role społeczne, które przyjmujemy, selekcjonują, hierarchizują ludzi na lepszych, na gorszych. A tak naprawdę wszyscy jesteśmy tacy sami. Kiedy jesteśmy w stanie zobaczyć tę perspektywę, że druga osoba, która stoi przede mną, jest taka sama jak ja, zbudowana z takich samych komórek, z takiej samej energii, otwiera się wtedy przestrzeń akceptacji, otwiera się przestrzeń zrozumienia tej drugiej osoby. A wtedy, kiedy się otwieramy na akceptację, że ta druga osoba może mieć inaczej, otwiera się ta świadomość tego, może powstać dialog. Dwóch równorzędnych ze sobą osób, dwóch jednakowych osób, mających podobne problemy, mających podobne marzenia, potrzeby kreacji. Otwórz się na nowe, otwórz się na to, że ktoś może mieć inaczej. Takim fajnym ćwiczeniem jest raz na trzy miesiące negowanie wszystkiego tego, co wiem. Negowanie tego wszystkiego, co dowiedziałem się, nauczyłem się, usłyszałem. I na nowo tworzenie siebie, na nowo poznawanie siebie. W dzisiejszej rzeczywistości, która tak bardzo pędzi, co pół roku mamy praktycznie nową rzeczywistość, tak? Wcześniej te zmiany następowały w dłuższym okresie czasu, przy obecnej technologii, przy internecie, przy sztucznej inteligencji ta rzeczywistość ewoluuje w zawrotnym tempie. I to, co było wczoraj fundamentalną prawdą, dzisiaj badania pokazują, że było nieprawdą. Więc negowanie tego, tworzenie, pytanie się siebie, czy to, co wiem, to, co rozumiem, jest prawdą, pozwala zobaczyć inaczej. Nadbudować ten program, tą rzeczywistość, którą mam wdrukowaną w głowie i stworzenie inaczej. Zachęcam Cię do tego, abyś każdego dnia pytał się siebie, co ja czuję, co chcę, co potrzebuję, co wiem i to, co wiem, mi służy, czy służyło mi wczoraj, a dzisiaj już jest nieaktualne.